Witamy wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zaleceniach domowych w treningu, fizjoterapii i w ogólnym procesie powrotu do sprawności.
Dowiecie się, co powinniście zalecać swoim podopiecznym, kiedy powinniście to robić oraz podamy Wam kilka praktycznych przykładów.
Bardzo często jest tak, że problem, z którym zmaga się nasz podopieczny, wymaga dodatkowego zaopatrzenia, czyli to, co robimy na kozetce lub na sali treningowej, jest niewystarczające, więc żeby usprawnić proces powrotu do sprawności, musimy te zalecenia domowe po prostu stworzyć.
Zalecenia mogą dotyczyć wprowadzenia po prostu spontanicznej aktywności do swojego życia. Mogą to być proste ćwiczenia mobilizacyjne, ćwiczenia na przykład polegające na napinaniu konkretnych grup mięśniowych, aby uzyskać poprawę.
Stworzenie zaleceń do domu w postaci krótkiego treningu nie jest problemem. Z reguły problemem jest stworzenie takiego planu treningowego, który nasz podopieczny będzie regularnie wykonywał. A więc musimy zawsze brać pod uwagę kontekst tej osoby, jej problem oraz jej możliwości treningowe. Dla przykładu, możemy mieć do czynienia z osobą, która jest doświadczona w treningu, jest zdyscyplinowana i bez problemu będzie wykonywała wszystkie nasze zalecenia. Ale możemy też mieć przykładową panią Grażynkę, która nie ma doświadczenia w treningu i wykonywanie regularnej aktywności będzie dla niej swego rodzaju problemem. Więc musimy stworzyć jej taki plan, który będzie po prostu miał bardzo niski próg wejścia. Na przykład wytrzymanie w jakiejś pozycji izometrycznej do wyraźnego zmęczenia 2 razy dziennie.
Należy pamiętać również, że zaleceniem może być zwrócenie uwagi naszemu podopiecznemu na elementy jego życia, które problem, z którym się do nas zgłosił, mu zwiększają i chcielibyśmy, aby zaczął tego unikać.
I teraz przykładowy zestaw takich zadań domowych, które programuję swojemu podopiecznemu, na przykład po skręceniu stawu skokowego. Pierwsze na rozruszanie będzie to tak zwany alfabet, czyli rysowanie stopą wszystkich literek. Często daję to do 2-3 razy. Kolejno możemy zrobić spięcia na palce siedząc. Początkowo może być to pozycja obunóż. Utrudniając tą pozycję, dociążamy mocno przednią nogę, drugą zakładamy. Pauza, powolne tempo w dół i później jako progresję z jakąś asystą możemy sobie stanąć przy ścianie czy gdziekolwiek indziej i to samo wykonujemy wspięcie na palce <clears throat> jedynonóż w dwóch, trzech seriach od 10 do nawet 20 powtórzeń, tak żeby przekrwić tutaj staw skokowy, łydkę, stopę i całą tą okolicę.
Często przy problemach z obręczą barkową, oczywiście w zależności od kontekstu, daję ćwiczenie na rotację zewnętrzną. Do tego układam pacjenta w pozycji na brzuchu i teraz pilnuję, żeby nie poszedł barkiem do góry i chciałbym, żebyś podniósł dłoń bez odrywania łokcia. O, dokładnie w ten sposób. Mogę dołożyć tutaj obciążenie lub wytrzymać w tej pozycji między 30 a 60 sekund.
Mogę to zrobić na jedną stronę lub na obie. Kolejnym ćwiczeniem na poprawę całej obręczy barkowej, w sensie bardziej ruchomości, jest ćwiczenie pływak. Układamy pacjenta w pozycji leżenia na brzuchu i teraz Robert, podnieś ręce jak najwyżej nad kość krzyżową i w trakcie ruchu prostuj ręce w łokciach i przenoś je z rotacją nad głowę. Dokładnie w ten sposób. Możesz je tutaj odłożyć i ponownie podnosisz jak najwyżej i cały czas starasz się iść wysoko, dokładasz rotację i odkładasz na plecy. Staramy się pilnować, żeby łopatka ślizgała się po żebrach i żeby ręka w trakcie nie uciekała na przykład niżej, żeby nie oszukiwał.
Podopieczni, którzy do nas trafiają, zwykle trenują z nami na sali treningowej raz lub dwa, no góra trzy razy w tygodniu. Jednakże w większości przypadków będzie to za mała aktywność fizyczna, żeby doszło do znaczącej poprawy. Jakby w dłuższym terminie zadania domowe bardzo dobrze sprawdzają się, ponieważ zwiększają nam objętość treningową, no i są bardzo często aplikowane. Dlatego na początku drogi zawsze daję takie proste zadania domowe. W zasadzie są to od 1, 2, może góra 3 ćwiczenia na samym początku, które podopieczny będzie wykonywał nawet 2 razy dziennie. Co jest istotne, żeby go z tych zadań rozliczać, czyli my prowadzimy tutaj u nas w Resce takie arkusze kontrolne, w których on musi te zadania wpisywać. Jeżeli ktoś jednak ma problemy z tym wpisywaniem, no to często proszę tego klienta, żeby po prostu wysłał mi zdjęcie lub filmik, jak dane ćwiczenia wykonuje. Dobrze by było, żeby te zadania domowe były z czasem aktualizowane i progresowane. Ja często te zadania domowe też dzielę na dwie takie grupy. Po pierwsze jest to grupa ćwiczeń, które można zrobić w każdym czasie, w pracy, w staniu, w kolejce na przykład. Generalnie są to ćwiczenia o bardzo niskim progu wejścia, tak jak Robert wcześniej powiedział, a dwa, że są to ćwiczenia domowe, które potrzebują już jakiejś na przykład minimalnej ilości sprzętu w postaci butelki z wodą, dwóch, trzech gum lub ewentualnie hantli. W dłuższym terminie te zadania powinny być coraz trudniejsze.
Samo powiedzenie, że mamy takie zadanie domowe i prosimy, żeby pacjent je wykonywał, może być niewystarczające, bo istotny jest kontekst i zrozumienie tego przez pacjenta, po co on ma to w ogóle robić. Jeżeli każemy mu po operacji barku podnosić rękę do góry, to on może sobie nią pomachać i 3 razy 10 i wystarczy. Natomiast jeżeli zrozumie, że musi w tym ćwiczeniu utrzymać tempo, budować jakieś napięcie na końcu, poczuć końcówkę ruchu albo że coś się rozciąga, to jest już dla niego nowa wartość i on zaczyna rozumieć, że to ćwiczenie jest po coś konkretnego, a nie, że ma to odbębnić, zmęczyć się i wystarczy.
Dla niektórych klientów, którzy mają opór z stosowaniem, robieniem tych ćwiczeń, czasami trzeba wprowadzić jakieś takie elementy nieco, że tak powiem, magiczne, czyli takie ćwiczenia, które Wyglądają niecodziennie, są jakieś czasami przekombinowane, ale z tego względu, że klient wtedy uwierzy, że te ćwiczenia działają, no to będzie się do nich lepiej przykładał, więc czasami też takie zabiegi stosuję u swoich klientów, żeby po prostu wykonywali te ćwiczenia i czuli jakąś pozycję lub jakiś ruch no lepiej.
Nie musi być ich dużo, ważne, żeby były tak idealnie w to, co potrzebujemy poprawić.
Dokładnie. I zaczynamy na początku metodą małych kroków, z czasem po prostu utrudniając te zadania, dokładając cegiełka do cegiełki.
Często w przypadku osób, które mają objawy bólu korzeniowego kręgosłupa, czyli po prostu czują ból na przejściu kości krzyżowej w pośladek, z czasem może jakieś delikatne parestezje do nogi, zalecam po pierwsze robić częste przerwy od siedzenia, czyli na przykład zalecam im ustawić sobie budzik na 45 minut i co każde 45 minut zrobić krótką przerwę na rozruch bioder i w takiej przerwie na przykład możemy wykonywać takie ćwiczenie. Stoimy w pozycji kick stance, staramy się pośladki trzymać w miarę wysoko, przeciwną dłonią będziemy sięgać do przeciwnej kostki i szukamy rozciągnięcia po pierwsze z tyłu uda, a po drugie delikatnie na wysokości pośladka. Przeciwnym kolanem staramy się troszeczkę ciągnąć w stronę podłogi, żeby zrotować miednicę. Dla utrudnienia możemy dodać rękę. Kolejnym ćwiczeniem, które zadaję również... Jeszcze raz, dobra. Kolejne z ćwiczeń, które lubię zadawać i możemy je zrealizować w warunkach biurowych, jest rozciąganie mięśnia gruszkowatego pośladków w ten sposób. Jesteśmy wyprostowani i staramy się tutaj troszeczkę delikatnie odepchnąć kolano od siebie. Możemy też nawet postarać się to kolano w tej pozycji przytrzymać i wrócić. Przez takie zadania chcę po pierwsze zredukować odczucia bólowe swojego podopiecznego w ciągu dnia, a po drugie też chcę go nauczyć budowania systematyczności wokół wykonywania zadań domowych.
Dziękujemy, że dotarliście do końca tego materiału. Zapraszamy Was również na nasze szkolenie Trening siłowy w fizjoterapii po więcej narzędzi już 1 marca we Wrocławiu w naszym studio RESKAteam na Grobli.
Poza tym zapraszamy Was na naszą zamkniętą grupę, na której dzielimy się merytoryczną wiedzą oraz case study prosto z naszego studia.